Siemaneczko, z tej strony Oskar. A w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Honey Drop na pierwszą rundę, bo dodano Lavaland, też na drugą sobie zagramy. I przepraszam was, że tak długo nie nagrywałem, ale techniczne sprawy. A my w ogóle zacznijmy do nagrywania. Więc witam was na rundce Honey Dropu, gdzie nasze boty wybiją się w bardzo szybki czas, a mój ping wybije się też w bardzo szybki czas. To ja już mogę nawet chodzić sobie. Nie, nie wygram. Co te boty mają problemy? No bo dobra, już nie będziemy grali w Lavalanda, tylko zagrajmy już w Block Dash. I zaczęliśmy naszą super przygodę z Block Dashem. I właśnie, jak dobijecie pod moim kanałem dziesięć łapek, to będzie specjal na dziesięć łap, znaczy na dziesięć subskrypcji, Boże, co ja mówię. Łapek to mamy już więcej. Właśnie, zapomniałem o najważniejszej rzeczy. Zasubskrybujcie ten kanał, bo specjalik będzie bardzo fajny. I jeszcze, no lajkujcie no. I bądźcie na bieżąco z filmikami. Bo nie wiem, po ile będą dni. Ale wiem, że będą. Bum, bum. Kurde. Czy boty naprawdę mają problemy z tym przej... Wow! Kurde, szkoda, że nie mam emotek. To bym ich nawalał tymi emotkami. Dobra, robimy save'a. No nie, tak blisko. Fart Betson jakiś wygra. Dobra, już przejdźmy do kolejnej rundy. Zaczynamy z Block Dashem. Naszym skinem pulpu pięści. No.
Mapę już nam losują i ciekawe jaka będzie la, la mapa. O, Block Dash i na tyle osób, coś niesamowitego. Ja. Block Dash na tyle osób. Coś niesamowitego. No nie, no nie dadzą mi się odepchać od tego. Ale ninja tam popchnąłem. I nie żyje. Fajnie. Boom. Wow, ale sejwik. Bociku, przejdziesz? O, przeszłeś. Kurde. Robię trika. To żem sobie zrobił trika. I zaczynamy kolejną rundę, która będzie ciekawa. Będzie mocna, muszę powiedzieć. Kurde, szkoda, że teraz skat nie gram. Graliśmy razem w Block Dasha bez botów i było fajnie. O, jeszcze jest nowa mapa. Właśnie, zapomniałem, dopiero teraz mi się przypomniało. Trzeba wam pokazać nową mapę. Trzeba przemienić nick, bo mam ten nick już tydzień. Uuu, ale go strapowałem. O, nie mogę. Uuu. Uuu. Ale zrobiłam dobre place'y. Na pewno ktoś przejdzie z tych wszystkich. O, nawet jeden przeniknął przez blok. Daj, chłopie, lecisz z spoceńcu. Ale poleciałeś. To ja zrobię klacza. Jak prawie! Ale wygraliśmy, ale jak prawie zrobiłem tego klacza. Dobra, przechodzimy do, po prostu do kolejnej rundy. Mm, jeszcze mamy tutaj skinki. I dawne, dawnych skinków, które nie używałem. Hmm? Wspaniałego mam.
Tego nie używałem, bo mi się nie podoba. Tego też nie używałem dawno. Tego też. Tego też. Astronauta też. Szkieleta mam, dobra, będę grał szkieletem. Tego też niedawno nie używałem. Mikołaja też. Próbuję właśnie nim grać, ale już jest koniec świąt. Elfa mam nawet! Króli i piłkarzami dawno nie grałem. Zagrajmy sobie teraz dobrym naszym. Jak ja mam w ogóle motyw? Ja bym chciał to. Kurde, już nie ma dwa tysiące dwudziestego drugiego, bo... Znaczy co? E, nie ma dwa tysiące dwudziestego... No i co ja mówię? Jest dwa tysiące dwudziesty trzeci, ale już dawno był Sylwester, to zmienimy. Ja bym chciał kroki. Nie takie. Takie, bo to są kroki od starych graczy. Albo piłka. Piłka interes. Ty, a właśnie takie albo. Jest takie petary lecące, to fajne. Przemieniamy teraz te. Na śrubki przemieńmy sobie. Kurde, ja bym bardzo chciał tą emotkę. Tylko teraz w pasie jest inna emotka. Nie chcę takiej. Ale ja bym, jakby był pas z taką emotką właśnie pięści, to bym tak leciał sobie. Tak bym leciał po nią. Żebym chciał ją tak bardzo dużo. My grupo zagramy sobie. Mm, nowa mapa. Nie wiem, czy wiecie, ale właśnie mam po francusku Stumble Guys. My zaczynajmy do kolejnej rundy. Jesteśmy w nowej mapie. Zapomniałem, jak się nazywa. I teraz w tej mapie boty skaczą podwójnie. Coś niesamowitego, nie? Kurde, ja bym tak się odbił od... Dobra, odbiję się od trampoliny. Ty właśnie, jest jeszcze taki triczek fajny. To jest chyba gracz. Tak myśli, no on chodzi jak gracz. To mamy do pokonania gracza.
Którego nie pokonamy. Albo on jest tam i on się patrzy na boty. On śmieje się z botów. Ej, ale bardzo szybko odpadają te boty. Na tych gierkach. Nie, nie. Dobra. No. Dwóch pewnie nie botów. Klasyfikado! Grana. Dobra, to będzie sobie chyba nasza ostatnia, albo to gram w połowie tą grę, bo czasu nie ma. Więc jak nie dogram jej całej, to bardzo przepraszam was. Dobra. Over and under. Zaczynamy i pum, pum. Pum, pum. Pum, pum. Pum, pum. O, szybciej. Tryczek bym tak malaliczek poleciałbym. Będziemy starczyć jakoś na boty. Jak pierwszy mnie chociaż wyprzedzi. Kurde. Kurde, ale lagi. Ty, ale lagi miałem. Dobra, tutaj oglądamy jakiegoś piłkarza bym oglądnął. Zula. Ale lagi. Ej, piłkarz przeszedł jakiś? Jak widać nie. No nie, no lagi. Mnie zaraz z tej gry wywali. I super slajd akurat sobie wziąłem, a teraz takie laczki. Nie, już widać jakie lagi.
Kurde, nie udało się. Gdybym miał perfect slide. Chciałbym tak. Bum, bum, bum. Bum, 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 bum. Kurde, to był perfect slide. Uuu, pu, pu. Emotki ja zdążyłem, żeby zauważyć. Mm, mm, mm. Rekina, rekin przejdzie to na sto procent, bo rekiny są bardzo szybkie. Jak płyną. Rekinku, chyba coś ci się nie powtórzyło tak fajnie. O nie, rekinek. Rekinek, rekinek, ostatni. Pa, ma wielkie starcie. Ostatni rekinek. Ostatni. Rekinek. Ej, dwa są rekinki. Jednak dwa są. A ja, a ja myślałem, że coś innego. Że jeden tylko przejdzie. Pieszła, pieszła. Dobra, robię save'a. Bum. Bum, bum. Dzisiaj będzie dzień prawdziwych save'ów. Tylko muszę mieć, znaczy jednego save'a. Dzień jednego save'a. Kurde, tam to mi przeszkodził. O. Dzień jednego save'a. Kurde, by prawie mi drugi wyszedł. No ale cóż no. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. Jeszcze oglądnimy tutaj. Liczę na tego rekinka. Dążę na Alana. Alan. Alan co robi? Triki. Widać, że wygra. No nie. Dobra. Dobra. Efekt końcowy. Ja was powitam. Znaczy powitam. Mm. Życzę wam bardzo dobrych ferii. Żeby mieliście uśmiech w feriach. Do zobaczenia.